Klękajcie narody! We wtorek stuknie 40 Francesco Tottiemu, który ciągle może, nie tylko na poziomie Serie A. Ten rocznik w naszej ekstraklasie już nie chodzi, bo to tak, jakby wyobrazić sobie wciąż na boisku Jacka Krzynówka, Mirosława Szymkowiaka, Bartosza Karwana czy Marcina Żewłakowa.
Przede wszystkim motywacja. Myślę, że to jest to, czego potrzebuje piłkarz po 35 roku życia, bo jest kilku, ja przynajmniej znałem kilku piłkarzy, którzy fizycznie jeszcze daliby radę, natomiast brakuje motywacji i to się wiąże z tym, gdzie się kończy kariera.
Jeżeli zawodnik jest w stanie odnaleźć w takich właśnie prostych rzeczach motywację, to też jest szansa na to, że będzie w stanie grać przez wiele lat na wysokim poziomie. Nie patrząc tylko na to, czy jego drużyna w danym sezonie zdobyła mistrzostwo, czy stanęła na podium.
Druga rzecz to jest też podejście samego trenera. Ja myślę, że każdy doświadczony piłkarz, ten, który zbliża się do wieku 35-36, też potrzebuje takiego podejścia indywidualnego. No i może być wrzucony do jednego worka z młodymi chłopakami.
Ostatnim, który trwał na posterunku, był Krzysztof Kotorowski, ale i on tuż przed 40 w maju tego roku spasował. Poza tym był bramkarzem. Żeby znaleźć w naszej ekstraklasie napastnika z czwórką z przodu, trzeba cofnąć się do Mariana Janoszki, który strzelał gole ponad 2, 4 i 5 miesięcy po 40 urodzinach. Dla piłkarzy wsteczne odliczanie rozpoczyna się po 30. Przyjęło się, że mają wtedy bliżej już niż dalej.
Ten Chrystusowy 33, 34 to już jest taki moment, kiedy zastanawiają się. Pierwsze padają pytania, czy da radę, czy ten ostatni sezon to, czy ten nowy sezon będzie taki jak ten ostatni.
Im człowiek starszy, tym tych narażeń jest troszkę więcej i troszkę więcej też trzeba stosować prewencji i być przygotowanym do pewnych uszkodzeń, przede wszystkim mięśniowych.
Jednak ta granica się przesuwa. Gra się niby więcej i z większą intensywnością niż kiedyś, ale 35+ wcale nie należą dziś do wyjątków. Medycyna też przecież nie stoi w miejscu.
Zalecamy odpowiednie ćwiczenia stabilizacyjne, wzmacniające, ćwiczenia takie, które poprawiają jeszcze mimo wszystko koordynację oraz sprawy, które są związane z prewencją urazów mięśniowych, czyli tłumaczymy odpowiednią regenerację, odpowiednie żywienie, odpowiednie terminy spania. Są też oczywiście odpowiednie ćwiczenia rozciągające i przygotowujące te mięśnie i zapobiegające takim urazom.
Rośnie także autoświadomość piłkarzy w wieku przedemerytalnym, którzy imają się różnych sposobów, żeby przedłużyć sobie młodość.
Zwłaszcza tacy zawodnicy plus 35 powinni dbać o to, żeby były przynajmniej 4-5 porcji warzyw lub owoców w ciągu dnia. Najlepiej, żeby były to warzywa, nawet warzywa zielone zawierają dużo kwasu foliowego, a kwas foliowy jest, ostatnio takie badania się pojawiły, że Pozwala na oszczędzanie komórki.
Wszystkie przygotowania do treningu, wszystkie rozgrzewki, przygotowanie meczu, sen, no i od środy odżywianie to było to, na co zwracałem uwagę.
Trudno jest tak jednoznacznie powiedzieć, że jakiś produkt spożywczy nagle wydłuży nam karierę o 2-3 lata.
Kiedy ciało nie odmawia współpracy i nogi nadal niosą, to pozostaje jeszcze głowa, która w tej piłkarskiej powtarzalności, zgrupowaniach, wyjazdach, meczach musi dostrzegać sens i ciągłą podnietę.
I świadomość też swoich możliwości, stawiania sobie pewnych granic, aby móc być w odpowiedniej formie przez wiele lat, ale nie tylko pod kątem sportowym. Znaczy, możemy zakładać, że zawodnik, który szczęśliwy zakończy karierę i będzie spełniony, też bardziej szczęśliwy wejdzie też w tą fazę już po karierze sportowej.
Były piłkarz, lekarz, dietetyk i psycholog są zgodni. Nawet przy postępach medycyny i rosnącej samoświadomości piłkarzy, Totti podobni zawsze będą wyjątkami.